I halo, halo, cześć, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Cywilizacja piąta razem z kolegą
Strategacy.
będącym zaatakowanym, bo aktualnie sytuacja wygląda tak, że ja tutaj mam spokojną ekspansję na wyspie, co mnie cieszy, bo jestem sobie nubkiem tutaj i dopiero poznaję tę zacną gierkę, a Ignacy tutaj nie dość, że jest otoczony przez państwa miasta, nie wiem, czy one cokolwiek robią poza tym, że są, czy one jakoś...
Troszeczkę. Są i blokują teren, plus mogą tam potem dodawać jakieś rzeczy. To już tłumaczyłem chyba w pierwszym odcinku.
Tak, natomiast one nie prowadzą żadnej ekspansji, prawda?
Wiesz co, nie no, tyle co tam powiększają się terytoria, ale czasami zdarza się, że państwa miasta się zaatakują i się zajmą, choć to nie jest za często.
Tak, no a tutaj jak widzimy od dołu Czyngis-Chan, tutaj mamy Rzym, tutaj mamy jakieś kolejne coś.
Jest Persja, to co wystaje, to jest Persja.
Persja tutaj wystaje jeszcze, właśnie, także Ignacy jest tam atakowany, ja tutaj mam jakieś bidne Monako, które
Mhm. Znaczy atakowany, otaczany, o, to jest lepsze słowo.
otaczany, co może przełożyć się na bycie atakowanym w przyszłości.
W przyszłości na pewno.
Tak, więc ja tutaj podchodzę sobie do Monako pomalutku, żeby je zająć, a kolega Ignacy się tam poci. Także jeżeli chcecie jego perspektywę, wejdźcie sobie. Link w opisie najprawdopodobniej będzie. O, widzicie?
Ja tak samo pewnie wrzucam, więc tak samo jeżeli chcecie zobaczyć, jak się u Gimpera sytuacja dzieje, to zobaczcie sobie.
Dobra, więc... Tak, więc ty graj turę, ja szybko idę zasłonić coś.
O Jezus Maria, ty na złotej erze produkujesz 5 złota na cukrze.
Czekaj, nie ma mnie na sekundę, ale ty mów do ludzi.
A dobrze, widzę, że produkuje 5 złota na cukrze po prostu, złodziej pieprzony ma złotą erę. Co on wyczynia? Co ten przyjaciel robi najlepszego? Wszystko popsuł. Halo! Echo widzę, aż zrobiłem po prostu na jego słuchawkę, bo pewnie położył słuchawki obok mikrofonu.
Pewnie tak, dobra, już jestem, bo oczywiście muszę zasłaniać wszystkie okna w pokoju, bo jak nie, to jest tak, że zasłaniam wszystko i mówię, jest dobrze, nigdzie nie błyszczy na green screenie, a potem na przykład światło za 2 godziny zmienia pozycję, jest taka biała plama <laughs> chujowa na kamerce, także przepraszam.
Mhm. Mhm.
No ale dobra, przynajmniej coś zabawnego się wydarzyło.
Dobrze, możesz kontynuować. Możesz oddać turę, jeżeli już zrobiłeś wszystko.
Nic nie zrobiłem.
O Jezu, ja siedzę tu, czekam na przyjaciela, a on po prostu nic nie zrobił.
<laughs>
No co on wymyśla sobie najlepszego?
Co on wymyśla? Dobra, czekaj, drogi do... Dobra, tutaj rób drogę, tutaj się zaraz robią robotnicy, tu się zbierają armie, wy się leczcie. Tu to tam, jednostka bez rozkazów, wy, ale wy macie być bez rozkazów. Następna tura, dobra, już.
Skończyłeś? Dobrze, bombowo.
Tak, pospieszyłem się, pokończyłem już szybciutko.
Sprawnie przyjaciel, widzę, pracuje, to bardzo, bardzo mnie to cieszy.
Dobrze. Strzelcy Rydwanowi.
Strzelcy Rydwanowi, no to jest to jednostka, tak, to na pewno.
Tak.
Barbarzyńcy. No niech to pies.
Ja czytam wszystko, próbuję zrozumieć, nie? O co chodzi.
Niech to pies, barbarzyńcy mnie dopadli. Próbowałem się wyleczyć. Halo, co on tam siedzi i gada sam do siebie?
Myśli, myśli przyjaciel, bo widzi, bo się pojawiło 59 nowych budynków znowu i nie wie przyjaciel, co zrobić w związku z tym.
O czym ten myśli?
Dobra, wybuduję swoje pomniki, żeby ludzie mogli podziwiać moją muskularną, wcale nie brzuchatą sylwetkę.
Pamiętaj, że pomniki też dają więcej kultury, plus w samym mieście sprawiają, że miasto się szybciej rozwija.
Tak, dokładnie.
Pomniki są bardzo ogólnie przydatne.
Tak, dokładnie, dokładnie po to je pacnąłem sobie. Aha, bo tu mi się zrobili kolejni włócznicy. Dobra, kończę, super. I będziemy mieć obróbkę żelaza teraz, super. Odkrywasz obróbkę żelaza. Pięknie, ale właśnie mam odkrytą obróbkę żelaza, ale wydaje mi się, że jeszcze przez jedną turę muszę je robić chyba, bo mam takie 100%, ale nie wyskoczyła mi ta podpowiedź, żebym wybrał nowy cel badań. To nie wiem, nie jestem pewien.
Mhm.
No zobaczysz sobie u mnie na odcinku, to mi powiesz.
Czemu przerwano budowę drogi? Robotnicy zostali zablokowani. Halo, proszę nie oszukiwać, wcale nie zostali zablokowani.
A, proszę bardzo, tutaj, żebyś miał za swoje.
O.
Żebyś sobie nie myślał.
No właśnie, już sobie...
A powiedz mi, przyjacielu mój serdeczny, czy jest sposób jakiś, jakikolwiek, dzięki któremu można zwiększyć ilość ruchu wojsk na turę?
Mhm.
Jakoś się...
O nie! Co ja zrobiłem? Wiesz co? Drogi. Przede wszystkim drogi.
Drogi. Okej, rozumiem. To wiele tłumaczy.
Drogi są tutaj najlepsze. Halo, dziecka krzyczą mi za oknem tutaj, robią jakieś dziwne rzeczy.
Krzyczą dziecka, co? Halo, proszę, oprasza się dziecka, żeby przestały.
Żeby przestały krzyczeć, bo tak sobie nie wolno folgować.
Bo to nie jest dobre, co wy robicie, dziecka.
Filozofię robimy, będziemy mogli... A, bo wiesz co, łowiectwo może... Dobra, ja łowiectwo się szarpnę, widzę.
Tak.
Dobra, okej, możemy chyba skończyć turę.
Tu to tam, jednostka bez rozkazów.
Przynajmniej ode mnie.
Wy macie nic nie robić, następna tura, dobra. Jedymy. Nieznany gracz wchodzi w epokę klasyczną. To tak chyba trochę do przodu poszedł, czy nie?
To spoko, my już też jesteśmy w epoce klasycznej.
Tak, my jesteśmy, no to dobrze. Dosyć wolne te komputery chyba są w porównaniu do nas, czy mi się wydaje?
Tak, już jesteśmy... Wiesz co, bo gramy na nie za wysokim poziomie trudności, to też może dlatego.
No rozumiem. Rozumiem, w porządku. Co chciałeś zrobić? Łowiectwo.
Ja już kliknąłem je, wiesz, więc to tam powinno w miarę się zrobić.
No to za turę będzie, jak ja je dokliknę. Super. No to bardzo ładnie.
Co tutaj mogę zrobić? Mogę zrobić kolosa. O, to jest niegłupie. Dobra, zacznijmy może od latarni.
Dobra, robotnicy tutaj robią, bez rozkazów jesteście, wy macie być.
To jest mądre.
Dobra, tutaj za turę będzie... Teleko nie rozwija się już i zachowa rozmiar 1. O nie, dlaczego? Nie może tak być.
Bo widocznie nie ma żywności.
A, dobrze, rozumiem, w porządku. Bo jak dałem na produkcję, żeby szybciej...
Możesz mu poszerzyć pole, kupić sobie na przykład pole właśnie z krówkami.
Nie, wiesz co, obywateli tam nie mam.
Wtedy powinno się...
Dobra, wiem już, co zrobiłem źle. Okej, to zaczynam pomału kupować. Bo mówię, daję wszystko w produkcję przecież, no bo to szybciej się jednostki budują. A tu nie o to chodzi.
No, nie, nie.
Dobra.
Na początek generalnie raczej priorytetem winny być raczej raczej rozwój.
Mhm. Rozumiem, dobra.
Bo później jak masz dużo obywateli, to jesteś w stanie... Twoi zwiadowcy zabili barbarzyńskie jednostki włóczników. Dobrze się składa z waszej strony, koledzy. Dobra, teraz pomyślmy, gdzie ja chcę miasto zrobić. Tu i tu.
Tak, dobra, to róbmy obywateli w takim razie słusznie. Tutaj nowa jednosteczka sobie wyszła.
Dobra.
Bardzo sympatycznie.
Rzym też ma złotą erę, z tego co widzę. Zrobiliśmy ten, poczekaj, to co, filozofia może?
Dobra, dawaj.
Why not? Ty lepiej będziesz wiedział, co tu można w przyszłości, bo ja nigdy w late game nie byłem, nie?
O, kliknąłem już właśnie na filozofię.
Więc ty chyba coś tam kiedyś zdarzyło ci się.
Coś mi się zdarzyło, to prawda.
Podejrzewam. Coś ci się zdarzyło. Dobra, ty dostałeś obywatela, to już go przydzieliłem. Jednostka bez rozkazów, ty masz być na razie bez rozkazów. Tu, to, tu, to, tam, odkrywasz lisa, dobra.
Mhm.
To super.
Lisa, odkryłeś to dobrze.
Dobrze, przydatny jest lis.
<laughs> Lisy, lisek, kurwisek. Dobra.
Chytrusek, dobra.
Połączenie czy złota era? Złota era. Hajsów mi brakuje jak cholera. Dobra, chodź tu łuczniku mój sprytny. A?
Dobrze, tu budujemy.
O, ty, patrz ile ja znalazłem jeszcze w ogóle, patrz co tu się dzieje.
Czego? Co tu się...
Odkryłem sobie łucznikiem teraz.
Ło, panie, no to masz gdzie mieć wszystko, na czym powinieneś expić wcześniej, nie?
I ruiny się w końcu znalazły.
No właśnie.
No i ruiny się w końcu znalazły, no.
Aż dziw, że wcześniej tam w sumie nie poszedłeś, nie?
No nie? <laughs> Patrz, jaki jelonek byłem, no.
Ciekawe. Dobra, a ja coś tu znalazłem na taka żółta kula, co to jest?
Myślę, czy... No tak, kula?
Krakatau. A, to jest cud, ten ładny cud, dobrze.
Tak, cud. Gdzie masz Krakatoa? A tutaj, to jest plus 5 do nauki. Bardzo dobra rzecz.
Cud natury.
Tylko że niestety go nigdy nie sięgniesz chyba. Bo on zwykle jest takim wulkanem po prostu stojącym sobie gdzieś tam na środku wody.
Okej, ale to wystarczy, że go odkryłem, to już mi daje plus do zadowolenia, prawda?
Plus jedno zadowolenie. Jak sobie nakierujesz na zadowolenie, to widzisz, że mamy plus 2 z odkrywania cudów natury. Nie wiem, czy widzisz.
Plus 2 z odkrywania cudów, dokładnie jest, super, fantastycznie.
Mhm.
Dobra, wy se tu podchodzicie, wy se tu podchodzicie, otaczamy sobie pomału Monako. Dobra, tutaj 4 tury, tu 7, tu za 3. Tenochtitlan, czy on ma problem z jedzeniem? Że tu się, czy 7 to jest max? Czekaj. Czy może być coś takiego?
No, może mieć problem z jedzeniem.
Aha, rozumiem, czyli jeżeli pokazuje mi, że nie rozwija się...
To znaczy jest stagnacja. To nie, że się nie rozwija, co stoi w stagnacji, czyli nie rośnie, ale nie spada.
Okej, rozumiem. Dobra, to tu jest niby złoto.
Mhm.
Dobra, tego złota mam 700, to chyba i tak na tym poziomie gry go nie potrzebuję aż tyle.
700 złota? To kupuj coś, stary.
A co ja mam kupować? Gdzie mogę coś kupić?
Jak jesteś w mieście, to klikasz sobie zakup po lewej stronie zamiast produkcji i możesz sobie zbudować budynki, na przykład za hajs prosto. Albo wojsko.
Ej, faktycznie masz rację, nie pamiętałem o tym.
Tak samo możesz umowy handlowe zawierać też z AI.
Zajebiste. O kurna, ale pięknie. Dobra, to zaraz się pokupuję, dobra. A tylko tutaj najpierw sobie jedzenie muszę porobić. Po prostu, żeby mieć je.
Mhm.
Dobra, nie, mam żywność plus 0, nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Póki co. Dobra, to zbudujmy w ten...
Musisz troszkę rozbudować sobie pewnie infrastrukturę naokoło, żeby więcej żywności tam.
Nie, to ja zakupię spichlerz po prostu.
A, to na pewno pomoże.
Dobra, okej. Aha, i to dostałem z miejsca. Teraz nie muszę nic już robić.
No nie, ale chyba musisz jedną turę zaczekać po zakupie, tak mi się wydaje, bo on wtedy 100% ma jakby zbudowania, ale...
A, żeby zaczął działać, dobrze, rozumiem.
O, widzę, że Rzym idzie na południe, czyli w stronę Persji i tego kotła widzę, że idzie settlerem. To chyba dobrze.
Dobrze, ja następną turę daję w takim razie.
Tak, Antium założył zaraz obok Rzymu. Rzym ma ciekawą mechanikę, wiesz, bo Rzym ma coś takiego, że publiczna deklaracja Persji, on chroni Katmandu. Gdzie jest Katmandu tu?
Każda tak miasto zaszkodzi stosunkom, okej.
Spoko, nie planujemy chyba go atakować na razie. Więc Rzym ma taką mechanikę, że wszystkie budynki, jeżeli ma jakiś stacjonuje w mieście, jeżeli jakiś... Ojej, halo łucznicy, atak z dystansu, proszę tak sobie strzelać. Jeżeli jakieś miasto, masz drugie miasto i masz budynek w tym w Rzymie na przykład, nie?
Mhm.
Czyli zbudujesz spichlerz, to wszystkie, w każdym innym mieście dostajesz boost do produkcji, jeżeli robisz ten budynek. Bo już to raz zostało zbudowane w Rzymie.
Okej, rozumiem.
Tak działa Rzym, oni mają taką mechanikę śmieszną.
Ty, nieważne jak ustawiam sobie obywateli, to nie są w stanie przejść ponad 0 żywności.
Dziecka na jakichś fletach pisze.
Czy może 5 obywateli to jest maks w mieście?
A masz zablokowane może jakieś pola? Zobacz, czy masz zablokowane.
Wszystkie sobie zablokowałem i Nie, nie, ja dałem wszystkie, żeby tam byli ludzie właśnie.
A, to odblokuj je. A to poczekaj, a odblokuj sobie pola, wszystkie, wyjmij z obywateli i daj mu domyślny przydział na żywność. I zobacz, co on ci powie.
Domyślny przydział, nacisk na żywność.
Tylko odblokuj pola, żeby nie były zblokowane, żeby tam był tylko...
Odblokowane są, no.
No i co, dalej rośnie czy nie?
Puściłem, żywność plus 0.
Cały czas.
Tak, tak, tak. Jest dziwne, no zobacz co u mnie na odcinku w takim razie.
Ciekawe. No dobra, to nie wiem, zaraz się rzucę okiem. Masz włóczników?
Dobrze.
Masz tyle żywności naokoło.
A, nie. Nie, dobrze, ja rozumiem. Dobra, jestem głupi. Osadników buduję, a osadnicy powodują, że...
A, no tak, osadnicy sprawiają, że nic nie robisz, no tak.
Nie wiedziałem tego. Dobra, no to...
A, to ja też zapomniałem, nie spojrzałem w takim razie. To tak samo mój błąd.
No dobra, no to ja robię osadników. Dobra, wszystko wiem. Tu, to, tu, to, tam.
Osadników z Katanu. To czwarte miasto idziesz, to ty dobrze, prężnie.
Tak. No zasuwam, no co mam robić. Tak mi się wydaje to w miarę słuszne. Nie wiem, czy dobrze, że mi się tak wydaje, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Ty jesteś bez rozkazów, ale nic nie rób. I gramy. Przerwano budowę drogi.
Dobra, Florencja chce zlikwidować.
A, bo się zderzyli.
Pewnie ci robotnik stanął na drodze, czy się zderzyli, coś takiego.
Zderzyli się ze sobą, dobra. Złota era dobiegła końca, natomiast z kolei zbadaliśmy filozofię, więc co dajemy dalej?
Mogło tak być. Ja na budownictwo się szarpię, ale to jak ci tam wygodnie, powiem tak. Czego panienka sobie życzy?
No to dołożę do budownictwa. Bez problemu.
Cegiełkę dołożysz?
Tak, dołożę serdeczną.
<laughs> Dobrze.
Tu to tam, dobra, to tu jeszcze osadnik w takim razie jest trzymany, tu za turę będzie łepek, tu za 5 tur będzie łepek, 10 powiadomień, dlaczego aż tyle? Szlak handlowy łączy Teotihuacan i twoją stolicę, został stworzony, dobra? Złota era dobiegła końca, robotnicy się zesrali, dobra.
Hmm?
Czy teraz tak, powiedz mi, jeżeli Tenochtitlan łączę z Tlatelolco drogą, to czy opłaca mi się jeszcze Teotihuacan, czyli to górne miasto też z Tlatelolco połączyć?
Mhm. Nie, nie, nie. Musi być tylko jedno połączone, bo każda droga kosztuje ci 1 złota.
Dobrze, rozumiem. To teraz na przykład bardzo opłaca mi się zrobić drogę wyprowadzającą moje wojska. Chociaż nie, bo to jest wyspa, no to po co mi to? No dobra, okej.
Nie, nie, nie. Drogi w zasadzie rób tyle, ile musisz. O tak powiem. Nigdy za dużo.
Nigdy więcej, dobrze.
Mhm.
Ty nic nie rób, ty nic nie rób, ty nic nie rób.
No zrób tak.
Dobra, tu, dobra, to następną turę daję w takim razie, jaką mam. Sztockholm chce zlikwidować Florencję, o proszę.
Dariusz w epoce klasycznej też. Mhm. Robisz.
A to jest tam u ciebie wszystko, nie? To mnie to nie dotyczy na razie.
Tak, to tam się u mnie cały ten kocioł się tam dzieje póki co, więc tym się nie musisz przejmować jeszcze na razie.
Rozumiem. Na razie, tak.
Aczkolwiek niedługo się to też pewnie będzie czekało, więc...
Zacznie dotyczyć, dokładnie.
Mhm.
Tędy, przyjacielu. Tutaj. Tu jest warrior. I żelazo później. Dobra. Leczycie. Dobra, okej. Będę potrzebował tu jednej jednostki. Coś wcisnę. No dobra, nieważne. Kamy sobie. Jak tam u ciebie?
W porządku, tu, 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 tu. Dobra. Znaczy, powiedz mi, zablokowanie?
Co ty chcesz, na Monako się zbierasz?
No. A co mam robić?
Czemu? A nie wiem, może po prostu budować dużo miast, wysłać jakieś jednostki na wodę, bo możesz już wpuszczać na wodę.
Bo...
Jeżeli masz wojownika takiego podstawowego, możesz go dać autoeksplorację, możesz mu włączyć. On wtedy będzie pływał, gdzie będzie mógł, wiesz?
Aha, rozumiem. No ale to na głęboką wodę i tak nie wypłynę, nie? Czy mogę?
Nie no, ale może się czasami wybrzeżami połączyć z różnymi innymi miejscami, wiesz?
Rozumiem. A, tam widzę, na dole jest jakaś wysepka faktycznie.
Wiesz, jak się robi automatyczną eksplorację? Rozwijasz sobie te czynności dodatkowe, jak masz jednostkę wybraną i masz eksplorację zautomatyzowaną. Możesz też E nacisnąć po prostu, mając jednostkę wybraną, wiesz?
Jest tryb ruchu do wyboru, tak? Nie.
Masz jednostkę, która ma ruch, która nie wykorzystała ruch swojego całego?
A czynności dodatkowe, fortyfikuj. A, jest eksploracja, dobra, rozumiem. Widzę.
Mhm.
Super.
Dobra, ja już oczekuję na ciebie.
Kumam. No to powrzucam tomu w takim razie. I tym włócznikom też to powrzucę w takim razie. Eksploracja zautomatyzowana. Dobra, wybieram jeszcze produkcję tutaj w takim razie tyle. Zastanawiam się. Dobra, niech oni sobie tutaj pomnik jakiś postawią, żeby to dalej szło. Mogę przyjąć jakiś ustrój jeszcze. Pobożność mogę sobie zrobić. Zwiększa kulturę.
Piety, tak.
No dobra, zredukuję koszty kolejnych kulturowych. Dobra, to sobie w to pójdziemy.
Mhm.
Tu obywatel już ten, epoka klasyczna, tam, dobra, jednostka bez rozkazów. Kim ty jesteś? Jesteś robotnikiem. Dobra, nie wiem, co jeszcze z tobą zrobić. Tu jakieś pole odkryłeś, więc coś zbudujesz. Ty zaczniesz tutaj pole obudowywać, tu jest plantacja bawełny. Dobra, następna tura już oddaję, wybacz, że tak długo.
Okej. Nie ma problemu. Jakby wiesz, i tak już powiem ci, że jak sobie siedzimy, to widzę, że i tak znacząco przyspieszyłeś i tak.
O proszę. Tak, eksploracja.
Co się zdarzyło? Że mówisz, że o proszę.
A nie, mi się wydawało, bo to moja, po samym początku tury automatycznie moja jednostka się ruszyła, nie? Ja nie wiedziałem, co się stało po prostu.
Mhm.
Bo może tą automatyczną eksploracją, dobra.
Mm.
Myślałem, że to po zakończeniu tury na przykład przejdzie, nie? I będzie jakoś tam widoczny, no ale nie jest, dobra. Wy tu sobie budujecie plantację, dobrze. Wy budujecie dalej drogę. Tu robimy produkcję. Dużo rzeczy jest do skupienia się naraz, jeszcze nie jestem przyzwyczajony.
To tak, ale za chwileczkę złapiesz już. To jest, wiesz co, kwestia czasu, zanim jak wychwycisz już wszystko.
Mhm. To prawda, zgadzam się, że coraz szybciej jakby idzie to już sobie ogarniać tutaj.
Mhm, dokładnie, więc ja już tak, wiesz, na przykład patrzę sobie tylko na ten teren i wiem w zasadzie, co w następnej turze będę robił, więc <laughs> tak tylko popatrzę sobie u ciebie.
Mhm.
Aha, widzę, że tę drogę robisz faktycznie przez górę. To nawet rozsądnie, bo przez górę dobrze, bo trochę redukujesz kary. Tam mi się wydaje, że ty mogłeś zrobić jedno miasto jeszcze, wiesz co, na południu, przy tej górze, tam między kamieniem, zwierzyną a rybami, wiesz?
A mi się właśnie osadnicy zrespili, także ja patrzę na razie na te żółte pola, wiesz co, które mi sugerowane pokazują.
Wiesz co, to nie musisz się nimi jakoś turbo sugerować.
Tak uważasz?
One są przydatne, ale nie są, powiedzmy, niezbędne, nie?
Dobrze, rozumiem.
Dobra, no to tutaj kończę w takim razie.
Czyngis-Khan w klasycznej. Dobra, to jesteśmy chyba technologicznie przed nimi. Mamy budownictwo, to dobrze.
Dobra, odkryć budownictwo.
Badania.
Miasto się powiększy. Jak mogę schować?
Idziemy na służbę cywilną może?
Co to da?
No wiesz co, będziemy mieli, jeżeli nie masz dostępu do wody, to zwiększy się +1 dochód żywności na farmach, wiesz?
Wiesz co, mam bardzo dużo. A, założone na brzegu wytwarzają +1. No ja mam wszystko praktycznie przy...
A no ja na przykład nie wszystko, więc tak jakby się dało szarpnąć, to był dźwięczny. A poza tym wejdziemy w średniowiecze, więc wszystkie technologie będą miały trochę mniejsze koszty już.
No i pikinierów mamy, super, dobra. Jak najbardziej za.
No, to dawaj szarpniemy. A, już widzę, że 7 tur jak we dwóch to robimy. To bardzo sprawny mamy dochód już.
Elegancko.
Mhm.
Dobra, wy kim jesteście? Co wy jesteście? Robotnica? Co wy tu robicie? Dobra, róbcie pastwisko. Co wy tu robicie? Róbcie farmę. Czy mądre jest generalnie to, że robię tak, że robotników po prostu wszystkie pola, które należą do miasta, to stawią tam budynki?
Bardzo mądre.
Bardzo mądre, okej. Wieści państwa miasta.
Co tam?
Monako i Lhasa są w poważnym sporze. Nie wiem, gdzie jest Lhasa nawet. Tu widzę samo Monako koło mnie.
Lasa? Rozwinę tutaj dodatkowe informacje. Nie widzę. Lasa, lasa, lasa.
A zwiadowcy nie mogą, nie, zwiadowcy nie mogą się zaokrętować, zobacz.
No nie zlokalizowałem jeszcze.
Ciekawe to jest.
Bo musisz wrócić nimi do swojego terenu, oni wtedy dostaną tego perka, wiesz?
Tak? Dobra, rozumiem.
Tak, tak, tak. Bo musiałeś nimi pewnie być poza terenem raz. A gdzie ty masz zwiadowców w ogóle?
No to... Na południe od Monako ich tam zostawiłem, bo nie miałem, już całą wyspę i tak odkryłem.
A, no tak, bo muszą wrócić.
I nie wiem, co z nimi zrobić.
Mhm, muszą wrócić.
Dobra.
No to lepiej było wyjść, żeby sobie nie psuć stosunków, nie? Tak, taka sugestia tylko.
Ale to byłem poza ich terenem, byłem na tam, to jedno pole poza tym.
Aha, boś poza ich terenem.
Dobra, tu za 4 tury, tu za 4, tu za 5, wszystko się robi.
Dobrze.
Następna tura w takim razie. Publiczna deklaracja Persji.
Nie kłócimy się z cudami, bo ja robię dwa cuda. Robię piramidy i robię kolosa, żebyśmy się nie zderzyli z cudami.
Ja cudów nie robię, bo nie rozumiem ich jeszcze, więc możesz opowiedzieć w sumie o tej mechanice ich.
A. Dobra, cuda, no każdy ma specyficzną mechanikę, możesz mieć jeden na całą grę. Czasami są cudy narodowe i cudy narodowe i cudy ogólne, światowe.
Mhm.
O tak, to ładne słowo jest. Cuda działają w ten sposób, że dają jakieś unikalne premie. Przykładowo robię piramidy, to one dadzą mi dwóch robotników za frajer, plus wszyscy robotnicy wykonują swoje akcje o 25% szybciej. Tak samo jak robię kolosa, czyli wszystkie moje przynależne pola morskie będą mi dawały o 1 złota więcej. Na przykład.
Super, dobra. No to wszystko wiem.
No, więc w ten sposób.
Oktawian August wchodzi w epokę klasyczną. To nie jest jakoś tak turbo szybko.
No i cóż, my już jesteśmy w klasycznej, już mamy praktycznie wszystkie technologie z klasycznej.
No właśnie, no to bardzo ładnie. No ale my też szybciej to robimy, nie?
No nie, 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 oni są...
Bo jesteśmy w sojuszu.
Tak, tak, to prawda, ale wcale oni nie są szybko.
Dobra, to powiedz mi, co ty robisz z cudów?
Stockholm. Wiesz co, robię tak, robię piramidy, robię i robię kolosa, więc żebyśmy się tam nie pogryźli o to akurat, nie?
No dobra. Ale to u mnie jest niedostępne, bo jest na świecie, może być tylko jeden, jest napisane.
Aha, bo ja zacząłem robić.
No właśnie, więc nie mogę.
Ciekawe, to znaczy, że nas gra nie kłóci. No to fajnie.
Mhm. Dokładnie.
No nie wiem, szarpnij się na, nie wiem, ogrody. Niedługo będziemy mieli matematykę, to możesz zrobić też fajny cud. Wiszące ogrody, to daje plus 10 żywności w danym mieście, plus chyba tam jeszcze wszystkie rozwoje są dużo, dużo tańsze, więc to jest bardzo fajna rzecz. Ty mendo mała, żebyś mi tutaj miasta teraz nie zbudował, bo widzę, że Rzym idzie z osadnikami.
No to za chwileczkę będę sobie ogarniał.
Pytanie, gdzie on go wyśle, czy on mi go wyśle tak, żeby mnie bardzo zirytować, czy nie? Zaraz się okaże. Jak nie, to będę może zmuszony mu wypowiedzieć wojnę, wiesz? Nie mam czym.
Dobra, Texcoco w takim razie założyłem. No i co? No wy tu żywność róbcie i czekamy na kolejnego obywatela, jak się wytworzy.
Jak tam?
Zróbmy zakup spichlerza. Dobra, to nam powinno troszkę przyspieszyć. Trzy tury, poczekaj, bo ja nowe miasto właśnie zakładałem, więc potrzebuję dosłownie chwilki.
Mhm.
No i co? No i tu sobie robotników zrobimy, żeby oni zaczęli obudowywać pomału to miasto. Ci robotnicy robią. Pak, pak, pak. Zdobycie bawełny powoduje, że w Tenochtitlan zostanie ogłoszony Dzień Uwielbienia dla Króla. Dziękuję serdecznie.
Tak, bo dostarczyłeś surowiec, o który prosili.
Super, no to fantastycznie.
To jest istotne wtedy.
Dobra, tu jestem na terenie Monako, ale już z zwiadowcami schodzę. Robotnicy, rozbudowujcie co możecie.
To będzie poziom, to dobrze.
Dobra, tutaj miasto za dwie tury coś będzie. Tutaj robotnicy budują drogę, tu robotnicy budują to. Tu to tam ci se sami eksplorują dookoła, ale tak bezmyślnie idą. Dobra, to ciebie wyłączam z tej automatycznej eksploracji.
Oni tak, oni wtedy są tacy dosyć, dosyć szaleni są, to trzeba przyznać im, no.
Głupi, tak, to prawda, latają byle gdzie. A tu jest wyspa, na którą mogę przejść i zaraz zobaczymy. Chociaż teren pustynia nie nastraja optymistycznie, no to zobaczymy.
W której wysepce?
Dobra.
Aha, tam, na tej na dole, rozumiem.
Tak, Monako, czy jakby, powiedz mi, jak duży jest wpływ tego handlu na plus, jeżeli, czy opłaca mi się z nimi stosunki naprawiać jakoś bardzo?
Nie, jeżeli nie mamy tych dodatków, to nie są aż tak istotne.
Dobrze, rozumiem, no to kończymy turę w takim razie, super.
I obóz barbarzyńców.
Fajna zabawa, będzie dużo dziubdziania i jest to fajna zabawa.
Mhm.
Odkryto obóz barbarzyńców, a gdzież to? A, u ciebie. Okej, rozumiem.
Tam gdzieś u mnie, pewnie w tych moich piździdołkach całych, nie?
Dobra, Tlatelolco mi zrobiło kolejne.
Zrobiłeś, zrobiłeś, dobrze.
Koko euro spoko, dobra, no to super. Kolejny obywatel za chwilę, tu za turę kolejny obywatel. Tu za dzień pomnik. Tenochtitlan muszę produkcję zrobić. No dobra, to ja w Tenochtitlanie sobie pomału także coś wybuduję. Jeden darmowy ustrój społeczny wyrocznie. Ciekawe. Wielki mur.
Tak, to jest też fajny budynek. A ty powiedz mi, zamknąłeś sobie wolność, ostatnią kulturę, czy nie?
Już ci mówię. To znaczy?
Bo ty poszedłeś chyba w pobożność poszedłeś, nie?
Wziąłem sobie pobożność, tak, bo zobaczyłem, że mam taką możliwość.
Jak miałeś... A patrzyłeś, bo jeżeli sobie przesuniesz na wolne pole za wolnością, nie na żadną z tych polityk, to masz napisane, co dostajesz za przyjęcie i co dostajesz za zamknięcie wszystkich ustrojów.
Przyjęcie wszystkich opartych na wolności ustrojów zaowocuje pojawieniem się w pobliżu stolicy wybranego wielkiego człowieka. Nie wiem, co to znaczy.
Tak, czyli na przykład wielkiego inżyniera, który na przykład buduje ci cud w jedną turę.
O, no to zajebiście. No dobra, no to sobie idę w wolność w takim razie.
No, polecam domknąć.
To jeszcze lepiej muszę zrozumieć mechanizmy, nie?
Tak, bo to ja też o tym zapomniałem, więc tak tylko przypomniałem sobie, jak zacząłeś mówić o tych cudach i sobie przypomniałem, że możesz się wtedy szarpnąć, to jest fajny trik, że po prostu robisz sobie wielkiego człowieka z zamknięcia wolności, budujesz sobie wyrocznię, która ci daje bonusowo wolną politykę jeden ustrój. To jest taki dosyć przyspieszenie.
Rozumiem. Rozumiem, dobrze. To ja sobie teraz patrzę, który cud robić.
Dawaj, dawaj.
Punkty wielkich inżynierów 1 ze Stonehenge. Opłaca się to?
No dobra, dam.
Wiesz co, to tak, plus Stone Age chyba cokolwiek jeszcze dawało chyba.
Cokolwiek to znaczy.
Stone Age też plus 6 kultury przede wszystkim daje dla miasta, to też nie jest mało.
Rozumiem? Dobra, poczekaj. Dublin tylko coś jeszcze krzyczy. Dublin i Florencja.
A srać na ten Dublin.
Nie ma tu Florencji.
Ale są wolne, one będą, właśnie to jest wkurzające w tych miastach, że one będą się darły pizdę tak, że to jest, wiesz, niepojęte, nie?
No, niewiele robią poza tym chyba, tak?
Mhm.
Dobra, ty wracasz w teren.
No nie.
Ty coś będziesz budował. Zaraz masz coś budować? Nie masz. Dobra, ja ciebie uśpię, robotnika.
No to tak skoko to tak skoko, co założyłeś, to strasznie średnie miasto jest.
Tu se... W którym miejscu?
No tak skoko.
Texcoco? A to ono z lasów będzie miało produkcję fajną. Tam będę mógł sobie wojska... O nie, a nie, chujowa, masz rację, dobra.
No jaką fajną. No, to już lepiej było tam na wzgórzu założyć obok kamienia, ryby i zwierzyny. Ja nie wiem, czemu oni ci tu kazali.
To prawda.
W sensie tam, patrz, będziesz miał raz, dwa, trzy luksusowe, jak się dopiero pośpieszysz gdzieś tam daleko, nie?
Dobra. Mhm, kumam, faktycznie.
No to takie średnie miasto. No dobra, trudno, nie?
No nic, to jeszcze się naumiem. Dobra, Tlatelolco skończyło produkcję.
Mhm.
A co żeście wyprodukowali? Coś, dobra.
Mhm.
To zrób. Dużo tu jest dumania i tego przeglądania, nie? Jakbyśmy już kumali, to na pewno byłoby to dużo lepsze do komentowania.
Tak. To przyspiesza wtedy.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Przede wszystkim wytwarza się coś takiego, że możesz naraz komentować faktycznie i grać mechanicznie dosyć, nie?
No, to <laughs> jesteś let's playerem, to wiesz, tak nasz chleb powszedni powinien być, nie?
Teoretycznie tak, ale chodzi o to, że wiesz, jeżeli nie umiesz gry, no właśnie, to
Tak, to prawda. To tak, to ciężko, no, z pustego to wiadomo, że nawet
i Salomon
na krzywe drzewo nawet Salomon nie leje, jak mówi przysłowie staropolskie.
nie zrobi tego, to prawda. Dobra, następna tura.
Dobrze.
Dobra. O nie, dużo wydarzeń.
Rzym się widzę rozrasta.
Gimper wchodzi w średniowiecze. Super.
O, wszedłem w średniowiecze i są i piramidy.
Służba cywilna.
Mój styl jest piramidą.
Kolega Ignacy <laughs> Nie skumałbyś, o co chodzi, nawet jakbym pisał szkitą. Ale ładna piramidka taka tutaj na wodzie troszkę zbudowana, ale bardzo ładnie wygląda.
No. Rap jest elitarny i nie ma.
Tiatelolo, holo, bolo chce przypraw. Dobra. Teotihuacan chce pełę, a może w ryj byście chcieli? Czemu oni są tacy roszczeniowi ci wszyscy ludzie?
No bo właśnie to są tacy właśnie widzisz, że oni nie kochają cię dlatego, że po prostu jesteś fajnym człowiekiem, tylko są właśnie roszczeniowi, o tym cały czas mówię, no niedobrze.
Niedobrze w ogóle. Ej, robimy matematykę?
Tak, szarpnijmy się na nią.
Dobra, no to robimy. O, jedna tura. No to cudownie.
No.
Dobra, wami idę tutaj w takim razie. A, no to żem odkrył wyspę.
Mhm.
Nic na niej nie ma. W porządku. No dobra, no to wam puszczam wolną eksplorację w takim razie. Dalej.
No.
Biegajcie se gdzieś tam, no co mnie to. Eksploracja zautomatyzowana. Robole budują. Wam już mogę? Mogę im eksplorację zautomatyzowaną. Super, wypływają na morze. Buduj, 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 buduj. Wszyscy coś robią, a wy czemu stoicie? Pajace. A wy i tak już nie będziecie mieli nic do roboty.
O.
Dobre jest to, że jeżeli robotnik zrobił już wszystko w obrębie danego miasta, to już go nie wykrywa jako ten. Że powinien jeszcze się ruszyć, nie? Tylko już kuma wtedy gra, że nie musi się ruszyć wcale.
Mhm.
Technologia. Już to zamknęliśmy w jedną turę tą matematykę. Co idziemy robić?
Tak, w jedną turę.
Hajsy? Walutę?
Hajsy co robić? Teologia, waluta, walutę zróbmy.
Myślę co.
Wznoszenie różnych budowli dostarczających złoto.
Wiesz co?
No, to jest ciekawe.
No. A i targowisko plus 25, fajne.
Produkcję...
Chociaż chyba może odlewni metalu i później się poszarpiemy i warsztaty. Sorry, warsztaty, one są niegłupie, patrz, plus 10% produkcji płaskiej.
Patrzę, bo tu mam tak jeszcze jazdę konną, ona jest szybka do zrobienia, ale...
To może szarpnijmy się na jazdę, co? To zrobimy od razu.
To będziemy mieć z bani, no bo to jedna tura jest.
Bo ja konie mam dwa w sumie w tym momencie tylko. A jak jestem z luksusowymi surowcami? O, dwa razy przyprawy, mogę komuś się opierdzielić. Oktawian August, tobie nie chcę nic dawać. Dariusz? Halo, Darek. Czemu nie mogę handlować z wami? O, jest, dobra, Persja.
O, mam stateczek.
Sidło za przyprawy.
Ej, stateczek 4 pola się porusza, genialnie.
Wiesz co, ja nie wiem, czy ty nie dostajesz mojego boosta od... Nie, nie powinieneś dostać mojego boosta od...
A stateczka jednostka triremę zbudowałem.
Triremy, tak. Bo ja jako Anglia mam plus 1 do ruchu i jeszcze jeżeli zbuduję wielką latarnię z Faros, to będę miał 5 do ruchu łącznie. Tam plus 2 do ruchu.
O kurde, no to super.
No.
Ciekawe, czy to wspólne jest, nie? No zobaczymy zaraz.
Nie, chyba nie, bo to są narodowe premie, więc chyba nie powinny być wspólne.
Mhm.
Warszawa i Persja są sojusznikami.
Warszawa i Persja zostają sojusznikami. A to zdrajcy.
Kurwy, kutasiarze. No.
Kupując kebaba osiedlasz Persa.
Persa.
<laughs>
Dokładnie tak. Czekaj, dodajmy tutaj jeszcze jeden komputer. Potem zrobimy...
Kolosa ukończył.
Jakie cudy szarpiesz się? Z czym się szarpiesz?
Wiesz co, ja sobie buduję Stonehenge i na razie tyle.
Mhm.
Zawaliłem kolosa. Aha, ha, ha.
<laughs> A, śmieszne.
Dobra, to mamy wszystko po 10 tur.
Odkrywanie metalu, moja sugestia.
Odlewanie metalu. No dobra, no to lecimy.
Mhm.
Hajsy pójdziemy później. W takim razie 10, 10, 2, 2, 2. Dobra, za dwie tury będzie moja tura trwała 5 lat, bo trzech obywateli mi przyjdzie, będę to musiał rozdzielić. O!
Okej.
Ej, czemu Trirema nie może na głębokie morze wypływać?
Bo to są takie przybrzeżne rzeki na ten, przybrzeżne statki, które pływają na morze, może ci wypływać dopiero, wiesz co, w astronomii Karawela.
O, rozumiem.
I dopiero w renesansie.
Okej, czyli trzeba to będzie jeszcze badać sobie, nie?
Wiesz co, ja bym w ogóle teraz próbował przeskoczyć przez edukację i wskoczyć jakoś szybko na przykład w astronomię. Wtedy byśmy się... Bo renesans otwiera nam świetną politykę, która nazywa się racjonalizm. I samo tylko otwarcie racjonalizmu zwiększa o 50% naukę pozyskaną wskutek umów handlowych, a potem racjonalizm jest bardzo dobrą rzeczą.
Dobrze.
Bo wtedy możemy odskoczyć technologicznie.
Dobrze, rozumiem, no to tak idźmy. O, nie, halo, przyjacielu, za długo odcinkacy, 27 minut już mamy, zagapiłem się tak, żebym się wciągnął, ale dobrze, gra pomalutku zaczyna nabierać sobie tempa faktycznie i coś więcej się zaraz zacznie dziać, a póki co dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek już jutro o godzinie 15 na obydwu kanałach.
O nie! Mhm.
Cześć!
Pa, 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 cześć.